Mówiłem wam o tym, że Susan Wojcicki, czyli C E O YouTube'a z polskimi korzeniami, ogłosiła swoją rezygnację ze stanowiska. Tłumaczyła to wtedy tak. Postanowiłam rozpocząć nowy rozdział, skupiając się na rodzinie, zdrowiu i osobistych projektach, które są moją pasją. Zaledwie rok po jej odejściu z YouTube'a pojawiła się tragiczna informacja, że syn Susan, e, umarł przez przedawkowanie, a pięć miesięcy od tej informacji media właśnie obiegły tragiczne wieści o śmierci samej Susan w wieku pięćdziesięciu sześciu lat.
No to jest przykra sprawa.
Wojcicki od dwóch lat zmagała się z nowotworem i to właśnie on był powodem jej śmierci.
Szczerze szanuję, że w żaden sposób nie mówiła o tym publicznie, że jakby swój grief zatrzymała tak do najbliższych osób i, i nie zrobiła z tego wielkiego halu, ale jeżeli ja mam coś powiedzieć o niej, no nigdy nie byłem fanem tego, jak ona prowadziła platformę za, za czasów, kiedy ona była C E O, ale z drugiej strony, jeżeli, jeżeli, jeżeli miałbym być całkowicie fair, YouTube nie upadł pod jej zarządzaniem, więc no najgorsza jakaś nie była. No ale i tak przykra sprawa, te nic, nic złego nie będę mówił, bo, bo, bo nawet nie wypada.
Jej mąż napisał w oświadczeniu: moja żona od dwudziestu sześciu lat i matka pięciorga naszych dzieci opuściła nas dzisiaj po dwóch latach życia z rakiem płuc. Susan była genialnym umysłem, kochającą matką i drogą przyjaciółką dla wielu osób. Informacja o śmierci Susan rozeszła się po internecie w gigantycznej skali i klasycznie pojawiła się to na wspierających komentarzy. Twórcy pisali, że Susan była komunikatywna, ich wysłuchiwała. Inni zaznaczali, że w sumie to no, nie do końca zgadzali się z jej decyzjami, ale składają kondolencje rodzinie, bo jednak wydarzyła się tragedia. No ale była też ta druga strona i naprawdę pierwszy raz od dłuższego czasu spotkałem się z tak nienawistnymi i obrzydliwymi komentarzami.
Prawda? Szczerze też, też widziałem w chuj takich strasznie przyjebanych wypowiedzi. Głównie Twitter, no Twitter to jest wylęgarnia gówna straszna. No ale daj ludziom darmowy dostęp do, do wrzucania postów tekstowych i, i widzisz efekt. No też trzeba mieć kurwa smutne życie, żeby wyzywać kogoś, bo nie podobało ci się, jak prowadziła firmę za życia. Po tym jak, jak zdarzyła się tragedia jej rodzinie. No głupie w chuj.
Susan była największym cenzorem w ostatniej dekadzie. Cieszę się, że umarła. Mam nadzieję, że jej rodzina zobaczy wiele komentarzy. Ona usunęła moje dwa kanały i zatrzymała przepływ informacji.
Kurwa, tacy ludzie nie powinni mieć dostępu w ogóle do wypowiadania się, przysięgam. No trzeba być naprawdę kurwa przyjebem.
Nie będę tęsknić. Broniła wielu pedofilów pod swoimi rządami. Tak, można mieć do Susan wiele zarzutów, jak chodzi o jej rządy na YouTubie. To za jej czasów zniknęły dyslajki pod filmami, YouTube przeszedł ogromną cenzurę po to, by zadowolić swoich reklamodawców. Wiele kanałów zostało zdemonetyzowanych, dostawało strajki i permanentne bany, co w rezultacie sprawiało, że ludzie tracili możliwość utrzymywania
Ale trochę zepsuła YouTube'a i strasznie go ocenzurowała. No tak, no zgodzę się z tobą, mnie bardzo wkurwiało to, w jaki sposób zmieniała się platforma, kiedy ona nią zarządzała. To be fair, jak też jak jesteś C E O, to też nie robisz każdego calla. To też trzeba zrozumieć, mimo wszystko, jak się gada o takim temacie. Ale jeżeli miałbym popatrzeć na to obiektywnie, teraz najwięcej zarabia się z AdSense'a na YouTubie, jak się zarabiało kiedykolwiek. Teraz jest najlepszy czas, jeżeli chodzi o finanse, w prowadzeniu kanału na YouTubie. I tak teraz już jest inny C E O, ale jeszcze za jej czasów to już to szło do góry. Więc pomimo tych wszystkich spierdolonych zmian, z którymi się nie zgadzam, znała się na biznesie lepiej niż ja i jednak to wszystko szło, szło do góry, nie? I sam fakt, że AdSense poszedł do góry, szczególnie w takim regionie jak Polska, gdzie to zawsze było strasznie zaniedbane, strasznie, strasznie niskie zarobki względem reszty krajów. W sumie no dalej są, ale nie, nie ma aż takiej różnicy już teraz, mi się wydaje. W sensie nie aż tak drastyczna, jak kiedyś była, więc jednak no te decyzje jakoś tam pomogły, no.
I jest naprawdę wiele
Też, no też kurwa absolutnie nie zazdrościłbym jej pozycji jako C E O YouTube'a w momencie, kiedy, no stary, no co jak co, nie jestem hejterem PewDiePie'a, no ale jednak jak twoja maskotka, największy YouTuber na twojej platformie, wali N-worda na streamie, gość, który ma wtedy, nie pamiętam, chyba prawie milion, prawie sto milionów subskrypcji, no jest to ciężkie do obronienia, nie? Że masz kogoś takiego kurwa na platformie i tak dobrze, że go nie wyjebali. I tak dobrze, że on nie dostał bana. Stracił bardzo dużo brand deali. Nie wiem, czy nie zawiesili zarabiania na jego kanale na jakiś czas, czy tam z paru filmów. Dalej, fakt, że udało się go zostawić na platformie i jednocześnie nie splajtować po czymś takim, coś tam umiała uratować. Nie wiem, na ile to jest jej zasługa, nie wiem, na ile to jest zasługa jej teamu. Nie mam zielonego pojęcia, ale jeżeli mam być fair, platforma nie upadła pod jej zarządztwem. I, i tyle chcę powiedzieć po prostu. Więc też takie pierdolenie, że tylko rozjebała YouTube'a, też jest głupie.
rzeczy, które sprawiają, że Susan ma fatalną reputację C E O, zarówno u widzów, jak i u twórców. Jak najbardziej rozumiem,
Teraz z drugiej strony rzeczywiście było bardzo dużo takich nieprofesjonalnych fuck-upów. Za czasów, kiedy jeszcze żył Juice WRLD, była taka duża drama, ja nie mówiłem chyba nigdy o tym na streamie, ale widziałem ten klip i to już jest naprawdę takie podejrzane. Jak ona podchodzi na jakimś festiwalu czy na jakimś koncercie do Juice WRLDa, jeszcze, tak jak mówię, za życia, i mówi do niego, nie chcę już pomieszać, ale coś mówiła albo o wyświetleniach, albo o subskrypcjach. Chyba to było o subskrypcjach, że chyba kocham twoją muzykę, coś tam, coś tam, ale widziałem, że nie masz, że YouTube nie idzie jakoś super dobrze. Trzeba podbić twoje liczby. No i to już zaczyna cię, kurwa, to już tak trochę dziwnie brzmi, kiedy to wychodzi z ust C E O platformy, że trzeba podbić twoje subskrypcje. No jest to, no ale tak jak mówię, platforma mimo wszystko nie zdechła i nawet się rozwinęła pod jej za zarządztwem, więc też trzeba patrzeć na to kurwa fair. A tragedia się wydarzyła i, i nie ma co wspominać rzeczy negatywnych. To, co się dzieje teraz, dzieje się teraz, a teraz YouTube nie jest w złym miejscu. I, i tyle.
że wiele osób jej nie znosiło, natomiast czy to jest powód, by teraz tańczyć na jej grobie, pisać te wszystkie obrzydliwe komentarze i wręcz
Nie, no naprawdę, jeżeli kurwa ktoś ma podejście na zasadzie cieszę się, że zdechła, no to weź ty kurwa idź usiądź na drzewie, kurwa, weź najlepiej, wiesz co, wyskocz z okna z dziesiątego piętra, to wtedy napiszę dokładnie tak samo jak ty o niej na, na Twitterze.
cieszyć się z jej śmierci, bo jest to chyba w miarę logiczne, że taki gigant jak YouTube należący do Google'a, który należy do Alfabetu, który ma kapitalizację dwóch bilionów dolarów, nie jest obsługiwany przez jedną osobę i wątpię, że to ona była w stu procentach decyzyjna w tych wszystkich fatalnych zmianach czy cenzurze na platformie, ale była na pewno workiem do bicia, który za to wszystko obrywał.
No to swoją drogą, to też mówiłem.